Ja to wannabe raper, ona nie wie, dlaczego tak. Ona w końcu zrozumiała, skąd się wzięło młody Gab. Ona nadal nie rozumie, czemu robię innym bliznę. Ona w końcu skumała, że ja jestem zajebisty. Młody Gab rozgrzewa studio, ty chcesz się mnie trzymać blisko. Muszę pokazać to kurwom, wiedz, że jesteś zwykłą. Mam czystego skilla, czystszy niż was wprowadzany temat. Mam mnie za debila, chociaż teraz wiem, że to jest głupia ściera. Czysta ściema, to są teksty w waszych nutach. No tyle jest w tym prawda, jak w bajce o kocie w butach. Nie ma refrenu w piosence, bo lubię robić na szybko. Nie lubię, jak lubi ktoś nie lubić mnie, chociaż nie jest mi wtedy przykro. Jebać frajera, co się śmieje z młodziaków. Daję sygnał, żeby zszedł mi z oczu, on nie kuma prostych znaków. To jest znak koleżance, by ode mnie wzięła koleżankę, za którą latałem chwilę temu. I ta panna problem ma, że gadamy po migowemu. Nie, i tak nie dodam refrenu, po co powtarzać wersy? Ja nie lubię słuchać trzy razy tego samego. A jak lubisz, no to jesteś pierdolnięty i się pochwal kolegom, że ci tak nazwałem. Jak chcesz, mogę cię jeszcze nazwać pet.